Siemanko, Wilczki z tej strony, Czarny Wilk, to jest 48 odcinek, zagrajmy w Cyberpunk 2077, dodatek do gry Widmo Wolności. Kontynuujemy nadal zadanie Cienie i Gwiazdy. I tutaj właśnie stoimy przed wyborem, możemy zadzwonić do Reeda. To zrobię.
Przykro mi, Songbird. Ale to ty zdradziłaś mnie pierwsza.
Czego?
Dalej chcesz dostać Songbird?
A co? Teraz to ją zdradzisz? Podaj cenę. Słucham.
Chcę tylko jednego. Uratować życie. Lekarstwo miało tylko jedną dawkę. Songbird postanowiła zachować ją dla siebie. A ja zostałem z niczym.
Rozumiem. Oddasz Songbird, jeżeli ta jedna dawka będzie twoja.
Potrzebuję też ludzi, którzy przeprowadzą zabieg. Mówiłeś, że masz kontakty w Europie.
Mam. I w Langley też. NUSA mają najlepszych specjalistów. Wyciągną dla ciebie te dane, a potem cię zoperują. Umowa stoi?
Zgoda.
Zgoda. Zabierz ją. Nie pozwól mi umrzeć. Zaraz będziemy na płycie startowej.
Wiem. Będę czekać.
Okej, koniec przejażdżki. Idziemy.
Ciekawie się zapowiadało to.
Kurde. Kurwa dodatek, a kurwa lepszy niż kurwa podstawka.
Załatwmy to.
Zatrzymaj się.
Próbowaliśmy jej pomóc. Naprawdę tego chcieliśmy. Ale ona nie chciała.
Nie pozostawiła nam wyboru. Czasem tak jest. Koniec końców podjąłeś słuszną decyzję. Tak, Somi. Zabieram cię do domu. Jest bezpiecznie, lądujcie. Nie. Zabieramy dziewczynę i to wszystko.
Zastanawiałeś się, na co wydasz te 30 srebrników?
Odezwę się.
Nie każ mi czekać za długo.
Biblia.
I
Zadbaj o Songbird. Jesteś jej to winien.
dla ciebie będzie lepiej, jeśli o niej zapomnisz.
30 srebrników nawiązanie do Biblii, jak dobrze pamiętam. Do Judasza, który za 30 srebrników wydał właśnie Jezusa.
Found out
Biblia mi się przypomina.
treasures are always lost.
Tak sobie myślę. Nie wiem, kurwa. Teraz to mi trochę żal tej dziewczyny.
Nie myślisz o niej, tylko o sobie. Boisz się końca.
To się nazywa zdrowy egoizm. Ja chcę tylko powiedzieć, że laska miała wyjątkowego pecha w życiu.
Wiesz co? Pecha to miałem ja w Konpeki Plaza.
Oboje z Songbird chcieliście latać za blisko słońca. Jak mówi stare chińskie przysłowie, wyżej jajec nie podskoczysz.
Cisza, nareszcie. Ciągle chce mi się żygać, kiedy przypominam sobie moje pierwsze spotkanie z Songbird. To uczucie, kiedy mnie wyłączyła. Gorsze niż śmierć. Wiem, co mówię, ale teraz nic. Nawet echo. Jakby była bardzo daleko, albo... Wygląda na to, że znowu zostaliśmy sami. Ciekawe, na jak długo.
Możesz rozmawiać?
Stało się coś?
Nie, nic się nie stało. Wyjeżdżam z Night City. Chciałbym z tobą porozmawiać na żywo. Stacja paliw na drodze do południowej Kalifornii.
Reed?
Naprawdę, zapowiadam. Ja się zastanawiam właśnie, nad którym wybrać sobie kanonicznym, czy zakończyli właśnie Songbird. Tylko tu właśnie bym chciał gorsze, my ją zdradzamy, a możemy ją jeszcze wsadzić do tego samolotu. Pomyślałem właśnie to zakończyć, bo żyje Alex. W zakończeniu właśnie Songbird ginie Alex. Ona też fajnie, fajna postać. I może też zginąć Songbird, jak wybierzemy opcję. A tutaj?
W samą porę. Za chwilę już by mnie tu nie było.
Nasze pierwsze spotkanie. Czarny Thornton Merrimack.
Masz dobrą pamięć.
Wyjeżdżasz z Night City.
Tak. Po 10 latach. Jestem potrzebny w Waszyngtonie.
Długa droga do przejechania samochodem.
Mam uraz do pociągów. Poza tym potrzebuję czasu, żeby się zastanowić. Dużo czasu.
Pielgrzymka to wewnątrz siebie.
No tak, typowy introwertyk. Swoje problemy rozwiązuje sam ze sobą.
Nie wszystkie. Przecież do ciebie zadzwoniłem.
No dobra, Reed. Czego ode mnie potrzebujesz?
Jest taka jedna rzecz. Nie daje mi spać. Ciągle zadaję sobie to pytanie i... Nie wiem, ale może ty wiesz. Kiedy Somi była w samolocie, dlaczego zadzwoniła do ciebie, a nie do mnie?
Bo wiedziała, że ciebie nie uda się jej okłamać. Znałeś ją lepiej niż ktokolwiek inny.
Tak myślisz? To już nie była ta sama dziewczyna, z którą kiedyś pracowałem.
Tylko nie zadzwoniłeś do niej przez 7 lat.
Zniknąłeś z jej życia na 7 lat. Zostawiłeś ją samą.
Nie mogłem utrzymywać z nią kontaktu. Musiałem grać swoją rolę.
Przecież Somi znała prawdę. Wiedziała, że nie jesteś zdrajcą.
Wydawało mi się, że w ten sposób ją chronię.
A ucieszyć z wyrzutami sumienia.
Może i podjąłeś w życiu kilka złych decyzji, nie mnie to oceniać. Ale powiem ci jedno. Musisz nauczyć się żyć z konsekwencjami swoich błędów.
Czas na mnie. Vi, dzięki za szczerość.
Nie ma za co.
Zasłużyłeś na nią.
Odezwę się, kiedy nasi chirurdzy będą gotowi.
Biedny skurwiel.
Co? Żal ci Reeda?
Może, nie wiem. Dla niego nie ma już nadziei. Powiesi się, zobaczysz.
Miał na to 7 lat. Teraz wreszcie może coś zrobić ze swoim życiem.
Facet przegrał wszystko. Tylko jeszcze to do niego nie dotarło. Jego prezydentka okazała się zbrodniarką wojenną. Jego przyjaciółka pokazała mu środkowy palec. Jego ideały poszły się jebać. Powiesi się.
Pętla. Ale dziwnie, widzicie, w tamtym zakończeniu dostaliśmy jeszcze medal od spokojnego człowieka i to samo właśnie zadanie.
Nasi neurochirurdzy zdefiniowali polecenie dla matrycy neuralnej. Gotowy na usunięcie konstruktu?
Jestem gotowy.
W takim razie wyślę po ciebie AV-kę. Wybierz jakieś odosobnione miejsce.
Dach nad sklepem Mistis Esoterica.
Mhm. Zaczekamy.
Powiedzmy, i to samo tym się samo kończy w ogóle. Ale wiecie, my tak tym się zajmiemy kiedy indziej. Ale wiecie, w kolejnym odcinku właśnie, a co ja mówię, już to zrobiliśmy zakończenie Żywot spokojnego człowieka. Tylko że właśnie to zakończenie się trochę mnie gryzie, trochę podwójna zdrada. Zdradziliśmy Reeda i zdradziliśmy Songbird. Czyli trochę działam gorzej niż Judasz. Ale no właśnie też nawiązał właśnie Johnny. Na co wydasz te 30 srebrników? Które jest dla mnie też to nawiązanie właśnie do Biblii, bo ja jestem katolikiem akurat, to właśnie o tym wiem. I to nurtowane co rok.
A czekajcie, po ile diesel? Gasoline plus Premium Ultra Regular. Gdzie jest benzyna? Ja się pytam. Gdzie jest diesel? Diesel! On, gdzie jest kurwa o diesel? Ale dobra. A tu też kolejne zadanie właśnie z tym samochodem. Ale dobra, wiecie, my będziemy kontynuować właśnie w tym samym miejscu, w którym się pożegnaliśmy w poprzednim odcinku. I tym razem wybierzemy właśnie pomoc Songbird, nie będziemy jej zdradzać. Więc dobra, dziękuję, że wpadliście. Komentował Czarny Wilka. To był taki króciutki odcinek Zagrajmy w Cyberpunk 2077. Dodatek do gry Widmo Wolności. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu, na razie. Znaczy 48 odcinek, przepraszam, nie powiedziałem. Na razie.